dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, Giebułtów, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie, godzina jedenasta i spotkanie trzydziestej kolejki rozgrywek grupy Kraków-Wadowice czwartej ligi. Jutrzenka Giebułtów podejmuje Clepardię Kraków, skrót realizowany w ramach usługi Futmal Premium. Serdecznie polecam zapoznać się z ofertą. Jutrzenka już bez szans na górną część tabeli, natomiast Clepardia jest outsiderem ligi, no i walczy już tylko o zachowanie twarzy. Zawodnicy walczą o to, żeby być może przejść do zespołu z tejże ligi w następnym sezonie. Klepar, Jutrzenka, przepraszam, w następującym zestawieniu dwadzieścia siedem Maciejowski, cztery Pochoryli, sześć Silczuk, osiem Zieliński, dziewięć Pawlak, dziesięć Majcherczyk, jedenaście Polniak, trzynaście Balawender, piętnaście Grodzicki, szesnaście Gniecki, dziewiętnaście Mikołaj Jerz, jeden Nędza to ławka rezerwowych, pięć Ficek, czternaście Pietrzyk, dwadzieścia trzy Bzdyl, dziewięćdziesiąt dziewięć Ślaski. Trenerem Jutrzenki Piotr Powroźnik. Goście, a więc Clepardia w następującym składzie: trzydzieści siedem Napieralski w bramce, dwa Kupiec, cztery Wołek, siedem Sadowski, dziesięć Wiczkowski, czternaście Bosak, szesnaście Wójcik, siedemnaście Dziób, osiemnaście Błasiak, dwadzieścia Druziuk i dwadzieścia jeden Krok. Na ławce Jagłowski, Ochoński, Sendecki, Suwała, Jalama, Sargesjan i Wisowski. Trenerem Clepardii Jakub Sieniawski. Gospodarze w strojach zielono-czarnych, natomiast Clepardia w koszulkach w biało-czarne pasy. Początek tego spotkania, no i tutaj nie najlepsza komunikacja pomiędzy Maciejowskim a Grodzickim. To wszystko kończy się stałym fragmentem gry dla drużyny Clepardii. Uderzał Sadowski, piłka jeszcze została na placu gry. No jak to w ostatnich tygodniach dość często bywa w Małopolsce i nie tylko karty. Tutaj w dużej mierze rozdawał wiatr, który w Giebułtowie w tym dniu wiał naprawdę bardzo mocno. Jutrzenka z autu. Przedłużył tą piłkę Grodzicki, dwóch zawodników Jutrzenki starało się wepchnąć piłkę do siatki. Był tam między innymi Polniak. No ale ostatecznie ta sztuka zawodnikom gospodarzy się nie udała. Doskoczył dobrze pressingiem Gniecki. Pawlak bliski przejęcia piłki, ostatecznie zrobił to Polniak. Polniak wydaje się, że mógł jeszcze podawać tam na lewą stronę do Mikołaja Jeża. Ostatecznie strzelił fatalnie, ale piłka też przed strzałem, trzeba przyznać, bardzo mu podskoczyła. Znowu Polniak, piłka przed bramkę, ale bez trudu sobie poradził tutaj Napieralski.
Balawender. Dobre otwarcie prawej strony. Gniecki tuż przed linią złapał piłkę, ostatecznie dopadł do niej Balawender tuż przed polem karnym, ale ten strzał znowu był fatalny. No ma problemy Jutrzenka w tym sezonie ze zdobywaniem goli, no i to spotkanie potwierdzało tą tezę. Problemy również zdrowotne pojawiły się w trakcie tego spotkania. Już po pierwszym kwadransie boisko musiał opuścić główny architekt poczynań ofensywnych, jeśli chodzi o Jutrzenkę, Mateusz Majcherczyk. Jakieś problemy chyba z plecami Mateusza Majcherczyka, no i musiał tutaj troszeczkę przeorganizować grę swojego zespołu Piotr Powroźnik. Grodzicki. Znowu się zaplątał były gracz Motoru Lublin, także Ruchu Chorzów. Z tego wyniknęły problemy, ale był świadomy też swojej pomyłki Grodzicki. Ostatecznie też Clepardia nic z tego groźnego zrobić nie potrafiła. No, próbowali z rzadka ataków gracze trenera Sieniawskiego, ale tutaj ta piłkarska jakość była na niezbyt wysokim poziomie. To są w dużej mierze zawodnicy młodzi, niedoświadczeni. Przed chwilą kolejna sytuacja dla Jutrzenki. Tutaj już druga połowa, ależ był zły Karol Pietrzyk, że ta piłka nie wpadła po długim słupku. Raz po raz coraz bardziej kotłowało się pod bramką Napieralskiego. Akcja prawą stroną. Tutaj sędzia z Tarnowa nie zdecydował się użyć gwizdka. Wydaje się, że raczej słusznie. Juri Druziuk tutaj nie zrobił dodatkowego ruchu, który by predysponował sędziego do użycia gwizdka. Pietrzyk. Pewne piąstkowanie bramkarza Clepardii. Balawender starał się pod nieobecność Majcherczyka brać grę na siebie. Balawender, spójrzmy, Pietrzyk dogrywa wzdłuż bramki, jeszcze Pietrzyk. No ale brakowało, brakowało kropki nad i. No proszę zobaczyć, jak ta piłka stawała na wietrze. Grodzicki ładnie utrzymał się przy piłce, dogranie przed bramkę, interwencja bramkarza jeszcze tutaj. Pietrzyk nie trafił w futbolówkę.
A tutaj z kolei sędzia pokazał na wapno i żółta kartka dla zawodnika Clepardii. Kamil Kupiec zdaniem arbitra faulował, chociaż chyba też to było dopiero po podpowiedzi sędziego liniowego. No, wydaje się tutaj, że faktycznie ta ręka wystawiona, że Grodzicki tutaj nie był w stanie zabrać się za chociażby próbę strzału. No i sędzia podyktował w końcówce tego spotkania rzut karny, a do rzutu karnego podszedł sam poszkodowany Grodzicki. I jakżeby inaczej Jutrzenka ostatecznie dopina swego, zdobywa jednego, jedynego gola, który to już raz w tym sezonie. Ale też trzeba przyznać, że Grodzicki ten rzut karny wykończył, wykorzystał bardzo, bardzo pewnie. Clepardia jeszcze starała się rzucić wszystko na jedną szalę, wydrzeć choćby punkcik w Giebułtowie. Ostatecznie Jutrzenka wygrywa po raz kolejny u siebie jeden do zera. Górą w tym starciu zawodnicy Piotra Powroźnika. Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski.